W dzisiejszym filmie zobaczycie nowości, dekoracje, ozdoby oraz akcesoria wielkanocne, jakie kupić można w sklepie Sinsay. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Od mojego ostatniego nagrania w sklepie Sinsay pojawiły się następne rzeczy na Wielkanoc. W tym filmie zobaczycie te, których nie było wcześniej. Na przykład takie dekoracyjne wielkanocne drewniane zające. W sklepie Sinsay na Wielkanoc kupić możemy również wiele zajęcy. Między innymi dużo drewnianych i ceramicznych figurek. Wymiary tego zająca podane są obok cen. Dekoracja kosztuje niecałe 10 zł. Są także siedzące zające z materiału. Jak właśnie teraz widzicie, są to zarówno zające, jak i panie zającowe. Dekoracja ma wysokość 40 cm, kosztuje niecałe 26 zł. W sklepie Sinsay kupić możemy również akcesoria wielkanocne. Tutaj widzicie ceramiczne talerzyki i miseczki. Biały półmisek w kształcie zająca z kokardką w kolorze złotym kosztuje niecałe 20 zł. Jest także okrągły talerzyk, na którym również widzimy postać zająca. Ten wielkanocny talerzyk ma średnicę 21 cm, kosztuje niecałe 13 zł. Przejdźmy teraz do następnych dekoracji wielkanocnych, wśród których dominują zające. Oto ceramiczny świecznik w kolorze białym w kształcie zająca. Wymiary podane są po lewej stronie obok cen, świecznik kosztuje niecałe 8 zł. Zaraz obok po lewej stronie widzicie ceramiczną pisankę. Jest to także ceramiczny świecznik. Na ceramicznej pisance widzimy dekorację w kształcie wiosennych kwiatów. Świecznik ma wysokość 8,5 cm, kosztuje niecałe 8 zł. Teraz zobaczmy następne wielkanocne figurki. Większe, siedzące zające kosztują niecałe 26 zł. Dekoracja ma wysokość 24 cm. Króliki siedzące obok po prawej stronie kupić możemy za niecałe 20 zł. Dekoracja ma wysokość 16 cm. W sklepie Sinsay są także szklane półmiski w kształcie zająca i jak za chwilę zobaczycie, w kształcie dekoracyjnej pisanki. Zobaczmy najpierw półmisek w kształcie zająca.
Tak prezentuje się w całości, kosztuje niecałe 18 zł. Jest także wcześniej wspomniany półmisek w kształcie pisanki. Tak jak poprzedni, wykonany jest ze szkła. Kosztuje 12 zł i 99 groszy. W sklepie Sinsay kupić możemy również dekoracyjne stroiki ze szklanym świecznikiem na świeczkę lub tea lighty. Dekoracja ma średnicę 17 cm, wysokość 7 cm, kosztuje niecałe 13 zł. Taki wielkanocny świecznik dostępny jest w kilku kolorach. Wśród wielkanocnych dekoracji są także zestawy zawieszek zawierające zawieszki w kształcie pisanek. Ten zestaw zawiera 6 dekoracji, kosztuje niecałe 13 zł. Ta niewielka filcowa dekoracja przedstawiająca trzy zające siedzące na drewnianej podstawce kosztuje 12 zł i 99 groszy. Ma wysokość 16 i szerokość 25 cm. Niecałe 16 zł kosztuje ta wiosenna i wielkanocna dekoracja. Widzimy tutaj dekoracyjne sztuczne kwiaty ze sztucznymi pisankami w ceramicznej doniczce w kształcie skorupki jajka. Ten zestaw zawiera 12 wielkanocnych drewnianych zawieszek w kształcie pisanek. Komplet kosztuje 7 zł i 99 groszy. A oto wielkanocne elementy dekoracyjne. Zestaw zawiera 8 marchewek za niecałe 6 zł. Jest także szklana zawieszka z wielkanocną dekoracją w środku. W każdej zawieszce znajdują się dwie pisanki umieszczone na niewielkim gniazdku. Ta wielkanocna ozdoba kosztuje niecałe 6 zł. Wśród rzeczy wielkanocnych w sklepie Sinsay znaleźć możemy również drewniane tace w różnych kształtach i o różnej wielkości. Taka jak ta, którą właśnie teraz widzicie, kosztuje niecałe 23 zł. Ten sam kształt ma również mniejsza drewniana taca. Mniejsza kosztuje niecałe 16 zł. Jest także drewniana owalna taca. Taka jak ta kosztuje 17 zł i 99 groszy. W sklepie Sinsay kupić możemy również zestaw zawierający 4 plastikowe podstawki na jajka. W tym sklepie zestawy dostępne były w kolorze żółtym oraz zielonym. Każdy z zestawów kosztuje niecałe 10 zł.
A oto następna wielkanocna dekoracja. Wielkanocny napis z drewnianych kolorowych pisanek, kurczaków oraz zajęcy. Dekoracje kupić możemy za niecałe 13 zł. Wśród rzeczy wielkanocnych i wiosennych w sklepie Sinsay znajdziemy również dekoracyjne obrusy. Taki jak ten ma wymiary 50 i 150 cm. Kosztuje niecałe 16 zł. Obrus widoczny obok ma te same wymiary i tą samą cenę. Ten ma wymiary 140 i 180 cm, kosztuje niecałe 30 zł. I jeszcze jeden obrus o wymiarach 50 i 150 cm za niecałe 16 zł. Poza tym w sklepie Sinsay są także poduszki w wiosenne wzory. Poduszka w kolorowe kwiaty ma wymiary 40 i 40 cm, kosztuje niecałe 20 zł. Te same wymiary i tą samą cenę ma poduszka, którą właśnie teraz widzicie. Obok poduszek znalazłam nowe poszewki, wiosenne wzory. Poszewka w odcieniach koloru różowego z kwiatami oraz napisem ma wymiary 40 i 40 cm, kosztuje niecałe 10 zł. Widoczna teraz poszewka ma te same wymiary i tą samą cenę co poprzednia. I jeszcze jeden wiosenny wzór. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.